W centrum Gorzyc realizowane są obecnie duże inwestycje drogowe, które mają poprawić układ komunikacyjny oraz pozytywnie wpłynąć na bezpieczeństwo. Gmina Gorzyce na budowę i modernizację dróg pozyskała duże dofinansowania. Kiedy inwestycje zostaną zakończone? Pierwsze realizowane obecnie zadanie to gruntowna przebudowa ulicy Metalowców. Wcześniej w ramach tego samego projektu wybudowana została nowa droga 11 listopada. Samorząd otrzymał tu dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych.
Bardzo duży zakres inwestycji. Inwestycja długo oczekiwana ze względu na to, że to jest jedna z pierwszych ulic, która była robiona na początku lat 70. ubiegłego wieku. Więc tutaj musimy wymienić całą infrastrukturę kanalizacyjną, wodociągową, infrastrukturę, która odprowadza wodę deszczową, jak również gazową. Wymiana nawierzchni, budowa nowych parkingów, przejść dla pieszych i wymiana całego oświetlenia ulicznego.
Budowa nowej drogi 11 listopada oraz przebudowa ulicy Metalowców to element szerszej strategii. Dzięki temu poprawi się układ komunikacyjny w centrum Gorzyc, a kolejne tereny zostaną zagospodarowane. To właśnie tu ma zostać wybudowany nowy dom kultury. Kiedy ulica Metalowców zostanie oddana do użytku?
Inwestycja będzie ukończona do połowy grudnia. Cieszy mnie bardzo. Bardzo kosztowna, 4,5 miliona złotych, ale to już będzie kompleksowo zamknięty temat, jeśli chodzi o modernizację ulic w osiedlu Gorzyce. Zakres potężny, bardzo skomplikowana inwestycja, bo nie zawsze instalacje, które tu się znajdują, znajdują się w tym miejscu, w którym powinny, więc często jest tu dużo robót wykonywanych ręcznie, żeby nie doprowadzić do jakichś poważnych awarii.
Centrum Gorzyc to obecnie jeden wielki plac budowy. Realizowane są inwestycje drogowe, które pozytywnie wpłyną na bezpieczeństwo i komfort codziennego życia. W ramach jednego dużego projektu swoje oblicze zmieniają ulice Piłsudskiego, Przybyłów, Konopnickiej oraz Prusa.
Duża inwestycja realizowana z rządowego programu z dofinansowaniem 60%. Inwestycja za ponad 4,5 miliona, długo oczekiwana przez mieszkańców. Zakończymy tę inwestycję do połowy listopada, także liczę, że na święto 11 listopada zrobimy mieszkańcom wspaniały prezent.
Inwestycja jest realizowana zgodnie z planem, a zakres prowadzonych prac jest bardzo szeroki. Co obecnie dzieje się na drogach w centrum Gorzyc?
W ramach tej inwestycji jest wymiana nawierzchni, Budowa i odnowienie całej instalacji odprowadzającej wody deszczowe, budowa chodników, przejść dla pieszych, co poprawi znacznie bezpieczeństwo zarówno tu na tej ulicy, w okolicy też ośrodka zdrowia. No i to samo na Przybyłowie, poszerzenie ulic, budowa ciągów pieszych. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.